Słynna Białka Tatrzańska, dla wielu wręcz synonim jeżdżenia na nartach w Polsce. Wieloletni laureat głównej nagrody w konkursie na najlepszy ośrodek narciarski w Polsce. Głośno reklamowany w mass mediach, popularny, gwarny i bardzo modny. Spróbuję zmierzyć się tu z jego uczciwą, rzetelną oceną. To trudne zadanie. Wśród większości moich znajomych nazwa Białka to raczej coś w rodzaju kpiny, złośliwego żartu, parodii narciarstwa. Ale przecież jest wiele osób, które za Białkę dały się by wręcz pokroić. Dla nich to rewelacja i wracają tu przez całe lata. Nic, spróbuję wepchnąć ten kij w szprychy, ale obiecuję, postaram się dla Białki być najbardziej życzliwy jak się da. Najpierw garść suchych faktów. Ośrodek narciarski w Białce Tatrzańskiej to kilka połączonych ośrodków w Pogórzu Spisko-Gubałowskim. Nie, moment, wróć, przed chwilą prezentowałem to zdjęcie. Nie w sercu Tatr? Nie no, uchylam kapelusza przed tym, który tak użył teleobiektywu w trudnej sztuce mamienia ludzi. No przecież to wygląda tak. Odległość Kotelnicy od tych ośnieżonych szczytów to w linii prostej 17 kilometrów. No nie chcę być złośliwy, no ale to oni zaczęli. W Białce trasy położone są na wschodnich stokach, nie za wysokich wzniesień, ledwie przekraczających 900 metrów nad poziomem morza. Ich podstawa leży na wysokości około 700 metrów. Znaczy to, że tylko na jednym ze stoków trasy przekraczają 200 metrów przewyższenia. Na całej reszcie są to wielkości rzędu 150-170 metrów. Wszystkie trasy są stosunkowo krótkie, niemal płaskie, gdzieniegdzie tylko występują czerwone, ale są one stosunkowo łagodne. Te fakty są bezsprzeczne. Konkluzja jednak, która z tego wynika, jest już moja. Mamy tu do czynienia z zespołem oślich łączek połączonych szeregowo. Jeśli ktoś po prostu lubi jeździć na nartach, no to się po prostu będzie nudził. Trasa o długości kilkuset metrów i spadku 150-170 metrów to nie jest porządna trasa narciarska. Ale powiedzmy sobie też uczciwie, dla niektórych może być zupełnie wystarczająca. W szczególności dla rodzin z małymi dziećmi, dla osób uczących się, albo dla takich, którzy od po prostu chcą spędzić trochę czasu na śniegu, ale nie są jakimiś fascynatami tego samego zjeżdżania. I jednak porównywanie Białki z jakimkolwiek średnim, a nawet mniejszym ośrodkiem alpejskim jest po prostu groteskowe. Jak na polskie warunki panuje tu specyficzny, korzystny śnieżnie klimat. Wielokrotnie zdarzało się, że niemal w całej Polsce było bezśnieżnie, a w tej okolicy śnieg był. Jest to niewątpliwie wielki atut tego ośrodka.
Co więcej, właściciele zawsze bardzo dbają o śnieg na stokach. Wcześnie zaczynają naśnieżanie, gromadzą duże ilości śniegu i faktycznie stoki są dobrze utrzymane aż od wczesnej zimy do bardzo późnej wiosny. Pod tym względem naprawdę trudno coś Białce zarzucić. Infrastruktura narciarska w Białce to kolejny bardzo mocny punkt na korzyść ośrodka. Pomimo że układ i same wyciągi od wielu lat się nie zmieniły, są one wciąż bardzo nowoczesne. Większość to wygodne, szybkie kanapy z kopułami, część podgrzewana. Wokół stoku funkcjonuje też całe mnóstwo różnego rodzaju knajpek. Nie są to austriackie czy włoskie schroniska zagubione pośród gór, ale często mają swój góralski klimat. To après-ski po polsku ma jednak klimat bardzo ludyczny, spod znaku wódeczki i kiełbaski. Ten krajobraz uzupełnia wielki, komfortowy hotel Bania razem z basenami termalnymi. Hotel ten ma dobre opinie i z pewnością jest świetnym wyborem, bardzo strategicznie położonym. Niestety jest też jak na polskie warunki horrendalnie drogi. Powiem szczerze, przy cenie rzędu 2-3 tysięcy złotych za noc dla rodziny da się spokojnie wybrać w Alpach równie komfortowe miejsca. W każdym razie hotel ten nie wspiera tezy, jakoby w Polsce było taniej. Wspomniałem o basenach termalnych, które są integralną częścią kompleksu. Tych zresztą na Podhalu się namnożyło ostatnio jak królików. Wszystkie są dość podobne i wszystkie mają poza ceną jeden problem. Otóż na folderach wyglądają tak, a w rzeczywistości o tak. Niby fajnie, ale w czasie ferii oczekiwanie w kolejce do zjeżdżalni na przykład po 20-25 minut, no nie. Co prawda mieszkańcy hotelu mają jakąś swoją strefę zamkniętą, ale ślizgawki wspólne. Wróćmy na moment do noclegów. No można by ich szukać taniej w jakiejś odległości. Jednak w Białce nocleg w pobliżu stoków jest bardzo rozsądną decyzją. Mianowicie sama Białka jest tak zwaną miejscowością ulicówką. Poza główną drogą nie bardzo mamy możliwość alternatywnych objazdów. To znaczy, że jeśli będziemy chcieli wjechać od strony Nowego Targu, przed otwarciem stoku w sezonie, spędzimy w samochodzie w korku pół godziny, 40 minut, a nawet więcej. Podobne problemy potrafi sprawiać również przemieszczanie się wewnątrz ośrodka. Jeśli będziemy chcieli wziąć samochód i pojechać do ulubionej restauracji na drugim końcu Białki, możemy również odstać swoje w korku. I tu płynnie przechodzimy do głównego problemu Białki. Pomimo że stoki nie są zbyt długie ani strome, można tu nawet fajnie pojeździć, kiedy nie ma ludzi. A ludzi nie ma od początku sezonu do pierwszego dnia świąt, I na sam koniec, już po feriach, kiedy o jeżdżeniu na nartach w Polsce już w zasadzie nikt nie pamięta. I wtedy Białkę umiarkowanie, ale jednak bym polecał. Nawet tym trochę lepiej jeżdżącym. Jednak od drugiego dnia świąt do końca ferii sytuacja zmienia się diametralnie. Pozwoliłem sobie na kilka symulacji i wyliczeń, zatrudniłem do tego jakże popularną dziś sztuczną inteligencję. Założyłem, że chcę jeździć od 9 do okolic 16. Chciałem też sobie zrobić jakieś dwie przerwy na posiłek. No i nie mieszkam w hotelu Bania. Jakiego modelu by nie przyjąć, wychodzi, że podczas całego dnia zjeżdżania możemy zjechać 10, maks 20 razy, co oznacza, że samego zjazdu będziemy mieli godzinę, a stania w kolejkach do wyciągu 3-4. Jeśli nie daj Boże mamy jeszcze tu dojechać spoza samej Białki, oznacza to, że cały dzień narciarski to zaledwie godzina zjeżdżania. Tak się po prostu jeździć nie da. Poza staniem w kolejkach oznacza to jeszcze jedną rzecz. Powiedziałbym, że to świetny ośrodek familijny. Ot, można wyszaleć się z dzieciakami. Niestety, podobnie jak na zatłoczonej ścieżce rowerowej, na przykład nad morzem, jest to miejsce niebezpieczne. Wszyscy wiedzą, że dyżury ratowników są tu bardzo męczące, co chwila są w ciągłym ruchu. I nie chodzi tylko o ilość ludzi na stoku, chodzi też o różny styl jazdy. Jeśli z jednej strony jedzie dwudziestolatek chcący popisać się przed swoją dziewczyną, kolegami, a przed nim w tłoku manewruje osoba, która jeszcze nie bardzo umie jeździć i wykonuje jakiś dziwny manewr, to jest to po prostu przepis na wypadek. Nie ma jak zareagować, nie ma gdzie uciec. Były w internecie filmy i analizy wypadków, gdzie taka próba ucieczki powodowała kolizję z następnym narciarzem. Taka jazda, poza tym, że niebezpieczna, jest męcząca i obciążająca psychicznie. Mówię to wszystko bez specjalnej złośliwości. Takie wnioski zresztą masowo powielają się na forach, w różnych analizach. Wynika z tego wszystkiego, że minusów jest znacznie więcej niż plusów, ale jeżeli mamy tu przyjechać, nie celujmy w sezon. Dość już tej wyliczanki wad i zalet. Poświęćmy chwilę na opis tras. Zacznijmy od głównej części, czyli od Kotelnicy. To najdłuższy i największy stok w ośrodku. Funkcjonują tu równolegle obok siebie dwa długie wyciągi. Jeden wyraźnie szybszy i jeden wolny. Przy szybszym jest znacznie większa kolejka, przy wolnym mniejsza. Średnie tempo dostawania się na górę będzie zatem podobne.
To najwyższy stok ośrodka, przekracza 200 metrów różnicy poziomów, a trasy mają długość nawet ponad kilometr. Wzdłuż wyciągów są dwie bardzo płaskie niebieskie, idealne dla początkujących. W dolnej jej części funkcjonują krótsze wyciągi i szkółki narciarskie. Nieco na północ, w niewielkiej kotlince, znajdują się dwie trasy czerwone biegnące wzdłuż orczyków. Jedna ma homologację FIS. Nie są to jednak czerwone specjalnie strome. A dookoła biegnie jeszcze niebieska nartostrada. Jest tu też jeszcze jedno dodatkowe krzesło. Aby pojechać dalej, mamy do wyboru albo zjazd czerwoną, jak na ten ośrodek nawet stromą, albo zupełnie płaską niebieską. Numer 7. W drugiej połowie dnia oznacza to wybór. Albo jedziemy przez potworne muldy, ta czerwona dla większości użytkowników Białki jest nieco za stroma. Albo odpychamy się kijami po zupełnie płaskiej niebieskiej. Dalej niebieską kanapą przemieszczamy się do najwyższego punktu ośrodka, na Jankulakowski Wierch. Dalej zjeżdżamy stosunkowo krótką, ale nawet sympatyczną dziewiątką. Trzeba uważać, żeby nie pojechać prawą odnogą, bo wtedy będziemy mogli wrócić jedynie na górę. Dalej pomarańczową kanapą na kolejny szczyt, Wysoki Wierch, który wcale nie jest wysoki. I tu możemy zjechać na skraj ośrodka do Kaniówki. Ten zjazd jest bardzo przyjemny. Dodatkowo w dolnej części mamy do wyboru wiele wariantów. Wtajemniczeni twierdzą, że tu najlepiej zaczynać jazdę, bo tu najpóźniej robi się tłoczno. Ośrodek mógłby kontynuować się dalej. Tuż za miedzą znajduje się następny. Rusin Ski. Technicznie połączyć je żaden problem. Ale wiecie, plotki o połączeniu krążą już z 20 lat. Ale nim się górale dogadają, to w Warszawie prędzej gaj palmowy wyrośnie. A szkoda, bo narciarze i miejsce na tej niezgodzie po prostu traci. Ale co tam, miej ta co chce ta. Zresztą sama Białka też miała jakieś ambitne plany. Gondola na drugą stronę doliny, monorel, Bóg wie co. Jak się patrzy na te wizualki, to trochę śmiech człowieku rośnie. Póki co, na powrocie z Kaniówki mamy orczyk. I on tam tak cały czas jest. Bo jeśli chcemy wrócić na Kotelnicę, to musimy wszystko zrobić dokładnie tak samo, tylko w odwrotnej kolejności.
Kanapa i orczyk do góry, zjazd dziesiątką, bardzo podobną w przebiegu do innych, znowu kanapą do góry, ósemką na dół, ta jest może nawet trochę dłuższa. Ma niby jakąś boczną czerwoną odnogę, ale to ten sam stok, zwykła ściema. Stąd podjeżdżamy nieco starszym krzesłem i jesteśmy z powrotem na Kotelnicy. No dobrze, czas na konkluzję. Białka nie jest w sumie taka zła, ale zależy dla kogo. Warto jednak pamiętać, że jest odpowiednia przede wszystkim dla osób, które lubią płaskie niebieskie. No i jeśli się tu wybieramy, to omińmy główny sezon. Jeśli nie ma tu tłumów, jeździ się zupełnie przyjemnie. A jakie w Polsce mamy alternatywy? Bez dwóch zdań największym i najciekawszym ośrodkiem jest ośrodek Szczyrkowski. Niestety powiela on główne wady Białki. Są tam ogromne kolejki, a sam Szczyrk komunikacyjnie jest totalnie zapchany. Dodatkowo cierpi na deficyty śniegu, ale ma porządne trasy. Podobnej wielkości co Białka jest ośrodek w Zieleńcu, ale niestety trasy są tu bardzo krótkie i komunikacyjnie też nie rewelacja. Nie widzę w Zieleńcu większych przewag nad Białką. Karkonoska Szrenica to bardzo dobry pomysł, tamtejsze czerwone wcale nie są trudne, to bardziej niebieskie. Ale i tam nas dopadnie tłok. Pilsko i sąsiednie stoki byłyby ciekawą alternatywą. Niestety ze względów ochrony przyrody męczenie się z tamtejszą infrastrukturą to istny koszmar. Z nieco większych ośrodków można by wspomnieć Czarną Górę. I może tam nie jest źle, ale tutaj trasy są już trudniejsze. Kasprowy Wierch to najpiękniejsze w Polsce jeżdżenie, ale tam po pierwsze ostatnio nie było śniegu, a po drugie bardzo ciężko się tam dostać. No i trasy są raczej dla ekspertów. Dobrą alternatywą byłaby Wierchomla, dwie doliny, ale tam jest już niestety tylko jedna dolina. Bardzo dobrze wypada ośrodek na Jaworzynie Krynickiej. Niestety również dobijają go zbyt wielkie tłumy. Można też sięgnąć do ośrodków mniejszych. Tylicz Ski dla początkujących, Cienków, Soszów. To wszystko miejsca, które nie mają wad Białki, no ale są wyraźnie mniejsze. Dla szukających rozsądnej alternatywy blisko polecam mój film na temat czeskich ośrodków blisko Polski. Dziękuję za uwagę i zapraszam Was do oglądania innych moich narciarskich filmów, nie tylko o polskich ośrodkach.
O!